Okej, siemanko, z tej strony Olaf i dzisiaj witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Aha, jest z nami razem Karsas, który tam sobie biegnie.
To ja, ten najlepszy youtuber.
No, <laughs> zero subskrypcji, hehe. Dzisiaj gramy na...
Jedna.
Ode mnie. Dzisiaj gramy na serwerze jaś m c kropka p l na minigame.
Nie reklamuj Jasia. To jest zwykły serwer Minecrafta.
Nie powiedziałem... Nie powiedziałem Jaś, powiedziałem Jaś M C, Karol. Naucz się ty mówić. Hello.
Weź kurde dziecko, które ciągle gra w Minecrafta na Jaś M C, znaczy na serwer Minecrafta M C.
Pamiętam, że grałeś więcej razy w Minecrafta niż ja. Przyznaj się.
I dlatego mam lepszego skilla od ciebie.
Przyznaj się.
<laughs> Ej, patrz, patrz, chodź za mną.
No, skill poniżej zera.
Ej, ty to ci nie przypomina majtek?
Ale co? No trochę. Albo stringów. Ciekawe, o co chodziło Jasiowi. Aha, no to mam, mam, o właśnie, widzowie.
O, tak.
Tutaj jest taki tajemny sposób, ale ja go nie będę stosował.
Który ja sam wymyśliłem.
No, no i wtedy wszyscy, i wtedy twój team wygrywa, ale ja bym chciał się pobawić i nie pokazywać wam jednak tego.
Moim autorem.
Ja jestem w czerwonych, Karol, i pomalować po prostu zwyczajnie ściany. A ty, Karol, gdzie jesteś?
Przebiegam. Jestem, <laughs> jestem niebieski.
A ja czerwonych. Czerwona Albania, wjeżdżam na kwadrat.
To już wiem, czemu jesteśmy
My jesteśmy drudzy. Ej, zieloni to cheaterzy. Bo nie ma... No kurde. A dobra.
czerwoni to cheaterzy.
No na pewno. Karol, teraz cię średnio słychać. Yy, dlatego, yy, bo te jajka się rozpryskuje. Wiesz, o co chodzi.
Wiem.
A niszczysz niebieskich. Nie, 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 niszczysz niebieskich.
Chyba czerwoni.
Albo żółtych dawaj, Karol, niszczymy.
Nie, bo wygrywam. O, już nie.
Nie, bo ja wygrywam. Jezu, moja moc.
Jeszcze ci powiem.
Przez nią mi zaraz ręka.
Za późno.
No, jesteś, jesteś... A dobra, nieważne. Ej, sufit maluj.
Dzięki za podpowiedź.
Malować niebieski? Mama malować? No kurde, czemu jesteśmy przedostatni? Ze mną! Bo ja mam taką szybką moc klikania. Dobra, jesteśmy drudzy. O, jesteśmy pierwsi, tylko tak wytrwać! Wytrwajmy tak! Wytrwajmy i niszczmy żółty, Karol, razem!
Ja cię w ogóle to trzymam Tu myszkę, ale
Zwalczajmy zło! Nie! Jest! Ej, w ostatniej sekundzie byli żółci, żółci, ale później jeszcze byli czerwoni. <laughs> O! Yy, pamiętajcie, to jest mądre przysłowie. Kto pod kim dołki kopie, ten wygrywa w tej mini, minigrze. Yy, to jest takie mądre przysłowie. Mądrzejsze ode mnie. Żartowałem.
ode mnie już nie.
<laughs> Co w ogóle?
Kubik pisze pozdro i ty.
<laughs> Kubik to taki anonim.
Ej, ty jesteś cheaterem!
A czemu?
No bo ja pod tobą dołku. Ja pod tobą dołki kopię, a ty mnie nie wpadasz.
<laughs> No wal się, wal się. Wal się. No nie! <laughs> No czemu? Tak w ogóle, to czemu? Czemu my tak w ogóle jesteśmy przeciwko sobie? <laughs> Ziomek y, sobie chciał pode mną podkopać dołek, co nie? A podkopał pod sobą.
Znam.
Widzowie to widzieli. Karol, jak obejrzysz materiał, to zrozumiesz, dzieciaku.
Ja bym nie obejrzał.
Materiał z tobą.
Super, który ocenia kanały małych i rozwijających się youtuberów.
O Jezu, o Jezu, o Jezu. Ej, dawaj tego ziomka spycham.
Super, podkopał mnie!
<laughs> Ej, prawie pod sobą to podkopałem. Napisz, nagrywam. Razem ze mną. Ej, no nie, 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 nie. Walić, walić ludzi. Hashtag walić ludzi. Pamiętajcie, hashtag walić ludzi. Hashtag walić splifa. Nie wal walonego splifa, którego nienawidzę. Po prostu. No chodź tu. Ziomek. No, wpadnij w dołek. Ej, Laks. To był lagozaur. Cofnęło mnie. Ej, jestem już top jedenaście. To jest penis z bloków śniegu, których już nie ma. Utworzył się penis. Po prostu penis. Karol nie wie, co to jest penis. Jest zbyt biedny na darmowo Wikipedię.
Ja ci to mówiłem. Co to jest?
O!
Więc nie mądrkuj mi tu, nie?
Co? Dobra, weź się ogarnij. Karol mówi, że wynalazł życie. No co? Co? Co?
Co?
A, no nie!
Przecież Gilbert wynalazł życie.
<laughs> Zginąłem. Gaben, polecam. Olaf Karabin. Hehe. Hehe. Oczywiście to nie jest moje imię ani nazwisko. To jest nazwisko i imię takiego yy, znanego youtubera.
Który ma pięć subskrypcji!
Olał pana.
Pamiętajcie, pięć subskrypcji! I kolejny filmik pojawi się z minigame'ów. Tak więc ja daję wam warunek.
Chyba z Pokemana. Co ty, jak łamujesz widzów?
No to z Pokemana, bo kar, kar, Karsasek nie umie.
I to będzie specjal na, na pięć subów i ja będę walczył z Olafem.
To będzie specjal na pięć subów, dokładnie.
I ja będę walczył z Olafem.
No.
Kurde!
Wejdziemy na arenę jeden versus jeden. Ja tutaj raz byłem pierwszy, w ostatniej sekundzie wziąłem pięćdziesiąt procent mniej. Karsas to może potwierdzić.
Robi ratusz, a nie. Sorry, sorry, pomyłka.
O kurde, no ej. Te...
O, pierwsze minus pięćdziesiąt.
<laughs> Ciekawe, ile masz punktów, skoro minus pięćdziesiąt. No zgiń, krówko, no dobra. No dawaj, krów, krowy, krowy.
Ty.
Y, powiem wam, że najlepiej się opłaca zabijać krówki. Y, dlatego, dlatego, <laughs> no dokładnie, y, dlatego, że krówki dają trzy, a kury jeden punkt.
I minus pięćdziesiąt.
No, no frajerze walony.
Kurowisko!
Dobra, wyrwał. Kurowisko, takie pięćdziesiąt procent mniej. Ej, nie, ja nie lubię, ja nie lubię tego jednak.
Ale ta krowa zapyla.
No właśnie, to jest w tym najgorsze. Trzynaste miejsce.
O,
Masz drugie! Karsasek, Karsasek. Potrafi ci potasek.
ten najlepszy, ten najlepszy, ten najszybszy, ten karsasek jedyny.
<laughs> Ma drugie. No, na pewno.
<laughs>
Ej, obrażasz Boga, Karol.
Allah Akbar!
Zamknij mordę, bo cię wywalę z filmu. Wytniemy twój głos. Chociaż nie wiem jak. Nie, no dupa. Musi być dupa. Y, tutaj ta glina, nieważne, połączona ze szkłem, ludzie kojarzy mi się z glin... Y, z, z, z jaką gliną?
Gliną połączoną.
<laughs> No dokładnie. Y, kojarzy mi się z po prostu kiślem. Tak po prostu.
Ale ciekawa wymowa.
No dziesiąte miejsce, jak to? Ja byłem pierwszy. Ej, ktoś przeszedł tego parkura. Ej, yy, nie polecam, jeżeli jest no, na przykład czterdzieści graczy na serwie, nie polecam stać obok innych graczy, bo im więcej graczy w tym samym miejscu... Karol, co ty, ty się patrzysz do dołu czy do góry? Bo im gr- więcej graczy w tym samym miejscu, tym większa szansa, że spadnie na was kowadło.
No i with me.
Lubię, to jest fajne.
No to spoko.
Ale kolorowy miks jest lepszy.
Zależy kto lubi. Chyba dla mnie też. Ej, fajnego ktoś ma skina. Taki zielono-czarno-biały? Nie wiem.
Wiem, widzę go. Jest nade mną.
To ty jeszcze żyjesz?
Tak. No proste, że tak. Nie zniżam się do poziomu youtuberów, tylko do poziomu programerów.
Prog... <laughs> To nauczy się mówić. Progermerów. Progamerów, ziomek.
No mówię gamerów, no i
Powiedziałeś germerów. No to sobie zobaczysz.
do progamerów. O!
Pro Magdy Gesslerów.
Oj, Olaf, takie coś nadejdzie.
<laughs> Dobra, weź. Widzowie, Karol tak mówi, bo jak ktoś zginie, to jest tam w górze, prawda? I on, i my się niby śmiejemy, i my się śmiejemy yy, i patrzymy w górę, że niby coś tak dużego nadejdzie, a ja mam jeszcze laksy.
O!
Wybaczcie, bo nagrywam.
Ty, ja jeszcze żyję!
Pięć, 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 to pięć już gwarantowane.
O, już nie. <laughs>
No nie! <laughs> Trzecie miejsce! Trzecie miejsce! Trzecie miejsce! Gdyby nie lagozaury, widzowie. Gdyby nie lagozaury, Gaben by zginął.
Piąte!
<laughs> Trzecie.
Najtrudniejsze było na pięć. O, kolorowy miks.
Jedna z najlepszych minigame'ów.
No i na tym zakończymy odcinek.
Nie, nie, nie zakończymy odcinku.
E, do widzenia, pa. Bo jeszcze nagramy Pokemina.
No, ale nie dzisiaj pewnie. Zobaczymy, jaka, jaka wełna, jaka wełna.
Dzisiaj, no gdzie?
Pewnie niektórzy z was to znają. Yy, tu są, tu są bloki wełny.
Dużo sławniejszych youtuberów to nagrywało. <laughs>
Zamknij się, okej. Bo nie jesteś już śmieszny. Ale z ciebie, Karol, śmieszek orzeszek. No i yy, trzymasz w ręku jakąś tam wełnę, na przykład pomarańczową, to musisz iść na kilka tych bloków wełn pomarańczowych, bo inaczej spadniesz i idziesz do nieba.
Nie mogę teraz, mamo! A, no nie, zginąłem! Ola, wytnij to proszę.
Oczywiście, że nie wytniemy tego z filmu. Nie, powiedziałem nie.
Olafa ścięło. Olaf, jesteś?
Jestem. <laughs> Twoja siostra może się przywitać z widzami.
Ej, to, to się przywitaj. Witam bardzo serdecznie wszystkich widzów Olafa. Pozdrawiam.
Dziękujemy.
To jego największa fanka. Pro, link do kanału Prokasia T V. <laughs>
W opisie. Ej, nie, nie! Czemu ja nie skakałem? Czemu ja nie skakałem? Czemu ja nie skakałem? Cześć!
Ma też swój drugi kanał, gdzie nagrywa make-upy, a potem je zmywa, żeby nie było siary w szkole. Patrz, jaki parkour wymija wszystkich graczy. Wow, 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 wow.
Ja to... No. O. Widzowie, minigamy się już...
No i na tym zakończymy odcinek.
Nie, wcale nie. Minigamy się już powtarzają. Chyba. Chyba. Nie, nie powtarzają się, bo robiliśmy drugi materiał, ale on nam się ściął. Yy, tak więc jeszcze zrobimy jedną rundkę pewnie.
Cicho, nie mogę, teraz nie przeszkadzaj mi.
Pewnie jeszcze jedną rundkę minigame'ów wszystkich i zakończymy na tym odcinek.
No nie, w ścianę wleciałem przez ciebie.
I zakończymy pewnie na tym nasz odcinek.
Ziomek skoczył w ten wagonik, a ja mu podwaliłem i nawinąłem.
Dobra, jest już trzydzieści graczy, top trzydzieści gwarantowane.
Zawsze coś.
Jeżeli tak by było w Hero Zero, top trzydzieści. Kto nie, zra, nie, kto nie zna Hero Zero i nie grał, ma zryte dzieciństwo. Przepraszam, ale to jest prawda.
No, cała prawda.
No chodźcie, wagoniaka. Jestem biedny. No nie, nie, nie. Jestem tak biedny, że nie stać mnie na wagonik.
Ten wagon był za tobą, a ja ci go podpaliłem.
Dlatego biorę darmowy. No ty chamie, głupi.
No, trzeba było się odwrócić.
Nie gram z, z hituchami. Chyba chodziło jej o cheaterów, ale nie, I don't know. No <laughs> ha, ha, ha.
Top czternaście gwarantowany.
No. Top dziesięć gwarantowane.
Top dziesięć gwarantowany. O, top dziesięć to już jest dobre.
No, kto miał w Hero Zero top dziesięć? Pozdrawiam. Hehe.
Ja miałem raz na najnowszym serwerze, gdzie nikogo nie było.
Ej, dobra. Fa- siadłem.
No i na tym skończy,
Ej, ziomek! No idź stąd, idź stąd, ziomek. Top sześć gwarantowane. Już mnie coś w brzuszku boli. <laughs> Ale lagi, ale, ale lagi, lag.
żeby nie było ojej już.
Lagi, lag. Ale ja jużka, jeżeli już. Jest! Udało się! Top pięć gwarantowane.
Chciałeś powiedzieć top pięć.
<laughs>
To się wytnie.
Nie, nie wytnie. Jesteśmy na żywo. Nie mam lagów, a ja nie mam lagozaurów. Nie, nie. Cholera jasna.
<laughs>
Nie, akurat y, y, poszłem do tyłu, a wszystkie wagoniki zrespiły się z przodu.
Elo, już jestem. E, błąd techniczny, wywaliło mi mikrofon.
Właśnie.
Co?
<clears throat> Karol tak szybko przeszedł, bo Karol jest... Idź stąd, Fleszu. <laughs> Wąchaj, wąchaj mi, wąchaj mi fiutka.
Flash. Co?
Ale lagi.
Chyba na odwrót.
Dobra, weź. Ej, widzowie, ile już trwa ten odcinek?
To ja tu jestem ten wysoki.
Bo on już trwa, nie wiem, ponad, na pewno ponad dwadzieścia minut chyba.
Ponad dziesięć na pewno.
Piąte miejsce.
Ponad piętnaście pewno też. A w ogóle my mamy takiego kolegę, który nagrywa filmiki maksymalnie trzyminutowe.
Aha.
Daj linka do jego kanału. Chociaż nie.
Dajcie, dajcie mu, <laughs> dajcie mu suba na życie i lajka na chleb. Proszę. To jest fundacja T V N.
Nie, bo, bo, bo on ci ukradnie suby! Ukradnie ci pięć subów.
Nawet tylu nie mam!
Wow, sorry. Za bardzo cię chwaliłem.
Jesteś okropnym kolegą. Karol jest moim najlepszym przyjacielem.
No a co, a nie?
Nie! <laughs> Byłem przy końcu! trzydzieści sześć kratek.
Skocz na trzy kratki. Te no, ja nawet na trzy kratki nie umiem skoczyć.
No ej, nie!
Pięć kratek! Wybuchnij mi to.
Nie.
Sam wybuchnij!
Skok na dwie kratki.
Nikt jeszcze tego nie zrobił, jest dobrze. Allah Akbar!
Dziękuję.
Widziałeś mnie?
Tak. <laughs> Niestety. No chodź tu, Karol.
Biegnę.
Żeby to zrobić. No nie, dwudzieste.
No nie!
Jak to dwudzieste czwarte?
Zamknęli mnie.
Jak to dwudzieste czwarte? To niemożliwe.
O, moje ulubione, w którym miałem trzecie miejsce dzisiaj. A nie, sorry, czwarte, sorry, czwarte.
Aha.
A na serio ciekawe, co się stanie, jak sobie po trawie będziesz chodził.
No nie! Fuck. Aha.
No co? Tak daleko byłem.
Bardzo.
Poślizgnąłem się, bo to jest węgiel. Na węglu się też ma trochę ślizgać.
No nie, dwudzieste siódme miejsce.
Znowu mnie zamknęli. Ale jestem wyższy od wszystkich.
O, no i na tej minigrze zakończymy dzisiejszy odcinek.
Wcale nie. Karsas tak lubi się bawić, bo on nic, w nic się nie lubi bawić. Jeżeli będzie y, to, co się strzela na łuki, to wtedy zakończymy nasz odcinek, bo on już trochę trwa. A nie chcemy, żeby się lagowało. Nie.
Musimy jeszcze nagrać drugi.
No właśnie, z Pokemonów dzisiaj. Bo Karol chce udowodnić, jakim jest koksem, chociaż nie jest koksem. Koksem to jest...
No mogę, mogę udowodnić, że jestem koksem, nie być koksem. Udowodnię, że nie jestem takim koksem, za jakiego mnie uważają.
What? <laughs> Nikt, nikt nie uważa ciebie jako koksa.
Uważa, darmowa ekspiarka w głowie.
<laughs> Dobry żart. Ej, dobra, ucie- pryskam stąd, bo tutaj zaraz się wszystko zapadnie! Zapadnie!
Ola, spójrz do tyłu.
Syka bliet! Przepraszam, ludzie, ale to jest naprawdę emocjonujące, bo jeszcze dwunastu graczy zostało. O kurde. Ej, jeszcze dwunastu graczy zostało. Nie, no kurde.
Patrzcie na mnie.
Ciebie tam nie ma.
Jest.
Gdzie?
No nie!
<laughs> Drugie miejsce! Dwunaste. Nieważne. Karol, oj, tutaj mi trochę laguje.
Na F pięć.
Nie, nie, nie jedźcie tutaj na F pięć, nie mogę wam powiedzieć, jak macie jechać, bo tutaj to jest e, tajny, nie cheat, taki tips jakby, czy coś w tym stylu. Tips, chips, bo ja lubię jeść chipsy. E, dobra, ale wam to powiem, moi widzowie. Zblokowałem się w płotkach. Dobra, wyszłem jakoś z tego. Trzeba trzymać sprinta po prostu. C T R L. Niektórzy na C T R L-u mają zooma.
Ja mam na przykład.
Ja miałem. Przepraszam za y, głupi głos Karsasa, ale znaczy nie głupi, tylko trochę skraszowany, bo mam teraz lagi. Troszkę. Karol, jesteś trzeci. Jak się z tym czujesz?
Już nie.
Ale Karol, no to ty masz jakieś wysokie miejsce. Mnie nawet w topce nie ma. Dziesiątce. No, dwudzieste szóste.
Czwarte.
Ej, ja się zry...
Bo ja na F...
Ej, ej, ja wleciałem, ej, ja wleciałem pod most, co nie, do wody i nie mogłem z tego wyjść. Widzowie, przepraszamy.
Ktoś mi tu, ktoś tutaj ma tego, ktoś tutaj ma Superboya, ukradł mi skina.
Za to.
To dlatego, że go teraz nie ma.
O nie, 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 mam T N T, mam T N T. No, dobra, dobra.
No jeszcze.
Coś tam. Nie, nie, cholera jasna, przepraszam bardzo, ale chodź tu, Zuza. O.
Dobra. Ja się w tym ziomku ukryję, albo jednak nie, albo jednak nie, albo jednak, albo jednak nie. Cholera jasna, no. Przepraszam za brzydkie słowo, bo cholera to nie jest przekleństwo.
Ja się kryję w tym ziomku.
<laughs> Zaraz dostaniesz T N T.
No nie, mam, mam T N T. No, <laughs> zauważył mnie. Top zero gwarantowany.
To czternaście. O kurde, T N T. Żeby nie było...
No i na tym Olaf zakończy swoją karierę, bo właśnie go goni ziomek.
Noż cholera. Bierz to! Ej! Dałem komuś T N T wtedy, kiedy to wybuchło.
Zobaczy się na filmie.
No dokładnie. Chyba że będą lagozaury.
Eminem, Eminem.
Widzowie, teraz będę stawiać już warunki łapkowe. Jeżeli będzie na przykład dwadzieścia łapek w górę, to, na, to zrobię kolejny filmik z minigamesów. Albo z Build Battle. Z Wiczko.
To, to ten, to jak...
I z Karsasem oczywiście.
A oni znają już twoją siostrę?
Po co powiedziałeś, że to jest moja siostra? Dobrze, widzowie, jeżeli jak to się skończy...
Cioteczka, cioteczka.
No, można to powiedzieć.
<laughs>
Widzowie, jeżeli to się skończy...
Znaczy ta, taka siostra nierodzona.
Już cholera jasna. Jeżeli to się skończy, widzowie, to no, żegnamy się w niebie. Hmm. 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 No co za cheater?
Piąte miejsce. Yy, widzowie, widzimy się już po krótkim cięciu. Jednak zauważyłem, że wyłączył mi się mikrofon. No i po prostu zrobiłem cięcie. Logiczne, co nie? O nie, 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 nie! No, cholera jasna. Okej. Okay. Kupson co to cheater. Rozumiesz, że on biegał z naciągniętą strzałą?
Widziałem. Albo jeszcze jego strzała przebijała się przez ściany, bo się tak nie zabił.
No. Caps. Caps off jajku. Hmm. Karol, pożegnajmy się z widzami. Dobrze? Ej. Karol.
Na jeden odcinek.
Co?
Okej. Okej. Jestem żółty.
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś, Karol? Bo właśnie się żegnam. Chodź, Karol, tutaj do mnie. No, Karol, tutaj jestem.
No dobra, Karol, głowa do góry. No dobra, yy, dzisiaj to już... O właśnie, rzucamy w moją kamerę jajami płonącymi. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Możecie zasubskrybować mój kanał. No i widzimy się w kolejnym odcinku.
Chodź, jak prowadzimy.
Na razie, ja się z wami żegnam. To narka.